Kiedy uczyłem się jeździć na rowerze, to non-stop wypierdalałem. Bo ja nie miałem tak, że wiecie, kij w dupę i mnie ktoś prowadził, pomagał mi jeździć. Siadaj na rower, ja cię popchnę, kurwa, i radź sobie sam, nie? No ale wam powiem, że po krótkim czasie naprawdę zajebiście mi się jechało, wiecie, łapałem równowagę, pedałowałem. Tylko że jechałem prosto. Kurwa, tylko prosto. Za nic w świecie nie mogłem się nauczyć skręcać ani hamować. No i raz tak mi się zajebiście jechało, zapierdalam normalnie, odwracam głowę, krzyczę. Tato, tato, patrz jak jadę. No i odwracam głowę do przodu i nie zgadniecie, co było przede mną. Przypominam, że nie potrafiłem skręcać ani hamować. Przede mną był gnój. Tak, kurwa, wjebałem się rowerem w gnój. No, nie było za ciekawie. Możecie mi podesłać na Instagrama jakieś śmieszne wypadki na rowerze. I'm get the rip tonight or up here. Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, to nie może spać. Gdy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci. Au, kurwa. Ty słyszysz? Pożycz szczoteczkę.
Jaką szczoteczkę?
No twoją szczoteczkę do zębów.
Po chuj ci moja szczoteczka?
No bo swoją wczoraj złamałem, wiesz.
Nie będziesz kurwa sam zębów moją szczoteczką.
Ale ja nie chcę nią myć moich zębów, co ty pojebało cię?
Że co kurwa? To po co ci moja szczoteczka?
No buty chcę wyczyścić.
Chyba się pojebało kurwa.
No pożycz no.
Nie, wypierdalaj.
I tak już nią wcześniej myłem te buty, więc jeden chuj.
Zajebie się.
Kefir, jestem bardzo happy, że zabierasz mnie na lody. O Jolka, ja dopiero będę szczęśliwy. Mm. A tak w ogóle, you masz prawko? Nie. O, to very fajnie. Już prawie jesteśmy na miejscu. Kefir, a dlaczego my drive do lasu? Zobaczysz. W tym lesie jest jakaś lodziarnia? Jest. Ty. W sumie już kiedyś próbowałem robić ice cream. No i jak było? Very dobrze. Zrobiłam lody całej klasie. Jak to kurwa całej klasie? Chłopaki z my class mówią, że robię najlepsze lody w okolicy. Okej, patrzcie to. Słyszysz?
Co?
Bo rzucam szkołę.
Co zrobisz?
Rzucam szkołę.
Tak, to rzucisz.
No serio, nie chce mi się już.
Pie- przestań pierdzielić głupoty.
No, biorę kredyt i, i buduję dwa bliźniaki.
Przestań, skończyć musisz. Dobra, pierdolę sobie. No dobra, dobra, dajcie mi spokój.
No na serio. Kurwa, to co wam teraz opowiem, to jest hit. Jak byłem kidem, to normalnie non-stop napierdalałem w gałę. Piszcie w komentarzach, w co wy lubicie grać. Potrafiliśmy cały dzień napierdalać w piłę, na serio, bez kitu. Pewnego pięknego dnia graliśmy u mojej babci na ogródku, a moja babcia miała krowę, która często się tam pasła. No i już wiecie, możecie skojarzyć <laughs> kurwa fakty. No ale w tej opowieści nie jestem postacią główną tego wydarzenia. Graliśmy tam i była, wiecie, przepychanka tam między dwoma. No jeden poleciał. Usiadł sobie na trawie, no a na tej trawie był placek. No po prostu usiadł <laughs> sobie na krowim gównie. Dobrze, że go kurwa w kosmos nie wyjebało. I mam jedno zdjęcie z tego dnia, to wrzucę je na Instagrama.
Jolka, i od razu mówię, kupujemy tylko to, co jest potrzebne.
Okej, mamo. Ale patrz, jaka nice karma dla kota.
No tępek idzie, my przecież nie mamy kota.
Albo this. Zestaw śrub do kół Cars Fast zapierdolanie.
Po co nam takie coś, Jolka?
A to? Uuu, mamo, płyn do washing samolotów.
Po co, jak nie masz samolotu?
To dokupimy sobie samolot. A buy jeszcze kefirowi dwanaście beer.
Jolka, on ma dopiero szesnaście lat.
Mamo, on drink od ósmego roku life.
No i zajebiście.
Ja pierdolę, jak gorąco. Ja pierdolę. Ej, ziomuś, co ty chory jesteś? Nie, dlaczego? No bo kurwa jest milion stopni, a ty jesteś wyubierany i się trzęsiesz cały. Jak milion? No Boże, no po prostu jest dużo, jest gorąco w chuj. Mój termometr rano pokazywał mi minus pięćdziesiąt stopni. Co kurwa? Więc myślałem, że jest zimno. Nie wiem, to przecież nie czułeś, że jest upał? No nie. Ja pierdolę, ugotuję się za chwilę. Dobra, chyba każdy to zna.
Jakubie, zrób mi loda.
No i wiecie, ogólnie beka, bo ja zawsze myślałem, nie wiem dlaczego, że tu było Karolu zrób mi loda. Jak byłem młodszy, to kurwa zawsze cisnąłem bekę z kuzyna, że tam było Karolu zrób mi loda. Bo on ma Karol na imię, nie? Wiecie, po prostu cisnąłem z niego bekę i mówiłem tak do niego, nie, Karolu zrób mi loda. No a czasami były takie spinki o to, że uff. I pewnego razu, jak oglądaliśmy właśnie, leciało w telewizji akurat ten odcinek i on usłyszał, że tam jest Jakubie, nie Karolu, no to kurwa była impreza. Miałem przejebane chyba przez miesiąc, dzień w dzień było to samo. Jakubie, zrób mi loda. No ale ta baluga to była koks bajka. Uwielbiałem ją. Piszcie w komentarzach, jakie wy bajki lubicie najbardziej. Dobra, leszcze. Mój stary jest tu dyrektorem. <laughs> Więc oj kurwa, od teraz jestem waszym bossem. Ty, Marian, kurwa, nosisz mi plecak. Yy, tamten Zenek wygląda mi na kujona, to zadanie będziesz rozwiązywał? Ty, Filemon, będziesz mi kurwa kanapki oddawał, bo lubię wpierdalać, dużo wpierdalać. A ty, Rumcajs, będziesz od... Co tu możesz robić? Loda. Tak jest, będziesz chodził mi do sklepu po lody. Proszę pana. Jakiego pana? Co ty mi tu? Bo pan jest już chyba za stary na szkołę. Jak kurwa za stary? Mam dopiero czterdzieści pięć lat. Dobra, to ten. Spray na komary jest. W sumie na to gówno to chyba miotacz ognia najlepszy. Sandały, skarpetki, gumiaki są. Lornetka do podglądania sąsiadek jest. Dwie skrzynki browarów mam w aucie. Wódkę też mam. Bimber wujek zrobi. Krem do polania. Pierdolę. Nigdy jeszcze nie spaliło, zresztą kurwa szkoda miejsca. Co za to mogę wziąć? Ćwiartkę. Jedna majtki chyba wystarczy na dwa tygodnie. No jak? No i co, chyba gotowy, a chuj przygodo.
Kefir, bo jesteśmy na parking. No wiem, mała. Chcesz, żebym cię robił na parkingu? No, ty bad boyu. Po prostu ci stanął. Cały czas stoi, gdy cię widzę. Ale dys cię nie boli? Nie, co ty, trochę ciasno, bo wiesz, spodnie wąskie. But to jest takie ciężkie. No wiesz, kawał sprzętu mam w tych spodniach. Jakich pants? Ty już dobrze wiesz jakich. Damn, głuptasie. Ktoś ci stanął kar na stopie.
Młody, posmarujesz mi plecki.
Ale ja nie wiem, może mama to zrobi.
Gnoju, to nie było pytanie.
No dobra, który?
Oba.
Okej. Ile tego?
Całe.
Nie za dużo? No dobra już, Boże.
Smaruj mi, kurwa.
Ogoliłbyś se te plecy.
Po co?
Po co? Bo to wygląda jak dywan.
To może ty mi je ogolisz.
Zapomnij.
Dobra, młody, teraz brzuszek.
Co?
Jajco.
To, to wygląda jak głaz.
Pod dużym głazem duży wąż.
Ile ty ważysz?
sto pięćdziesiąt.
Wyglądasz kurwa jak Chewbacca.
Jak co?
Takie coś z Gwiezdnych Wojen czy... Dobra, gotowe.
Kurde, młody, a może bym se dupę opalił?
Ja pierdolę.
Trzy poziomy wkurwienia, gdy spalisz się na słońcu. Poziom pierwszy. Raczek. Słońce świeci, chmury brak. Jesteście kurwa spaleni jak rak. Hehe. Ale luzik. Posmarujecie się kremikiem i będzie wpyte. Lol. Poziom drugi. Piekło. Zapewne zasnęliście na słońcu. Macie przejebane. Skóra wam będzie schodzić siedemset lat. Najlepiej wjebcie się do jakiegoś basenu albo rzeki, no bo to trochę złagodzi ból. Poziom trzeci. Nagrzany metalowy pręt na dupie. Jak sama nazwa mówi, sayonara. Spaliliście się na węgiel. Na Roxy węgiel. Hehe. Jesteście tak czerwoni, że aż szybsi. Skóra wam płonie. Mamuśka już leci z gaśnicą, a stary z keszerem.
Życie na wsi czek. Moja babcia kiedyś miała krowę. No i z moim ziomkiem, jak to dzieci, często wkurwialiśmy tą krowę. No wiecie, po prostu podbiegaliśmy do niej, nakurwialiśmy kurwa przed nią węgorza. Braliśmy takie, wiecie, długie patyki i ją dotykaliśmy. No nic złego takiego, ale wiecie, on się strasznie wkurwiała. To było tak po niej widać, że jest taka wkurwiona. No i kurwa pewnego razu zaczęła, wiecie, tak skakać, jak te byki takie, nie? O dosłownie tak. No i wiecie, my obsrani, a ta rura za nami, nie? Wiecie, pierwsze lepsze drzewo, wyszliśmy na nie, ale jak sobie teraz pomyślę, jakby któremuś z nas nie udało się wyjść, to ja pierdzielę. Byłby Kubuś teraz. Pozdrawiam Majkę i jej koleżankę Julkę. Hmm. Mader, mader!
Co tam, Jolka?
Ułożyła dla ciebie wierszyk, Jolka Krejzolka.
Wierszyk dla mnie?
Tak jest tak.
A z jakiej okazji?
Bo ruchał cię szpak.
Co ty mówisz, dziecko moje?
Z kefirem lubimy słuchać ich troje.
W piździe to mam.
Nie tylko to.
O co ci chodzi?
O główny o.
Gdzie jest kefir?
Kradnie składaki.
Jak to kurwa?
I zawinęli go do paki.
Kryminalista.
Mała glizda.
Jaka glizda?
Jesteś pizda.